Dzień dobry Państwu, jeszcze majowo witam serdecznie. Proszę Państwa, ja prorokuję, że od czerwca zaczyna się piękna pogoda, będzie świeciło słońce, dlatego serdecznie Państwa zapraszam na wydarzenia kulturalne, które będą działy się w Świdnicy i okolicach. Proszę Państwa, jeszcze dzisiaj o godzinie 18 warto przyjść do Galerii Fotografii, tam wystawa prac Wacława Wantucha, który jest fotografikiem, ale również pisarzem, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, który specjalizuje się w aktach i właśnie takie prace będziemy mogli obejrzeć, ale o tym więcej opowie nam komisarz wydarzenia Robert Kukla.
Świdnicki Ośrodek Kultury zaprasza na wernisaż wystawy pod tytułem Platinum Wacława Wantucha. Są to fotografie aktu. Wernisaż odbędzie się o godzinie 18 w Galerii Fotografii. Autor Wacław Wantuch jest legendą polskiej, nie tylko polskiej fotografii aktu właśnie. Sam jest nie tylko twórcą, ale też prowadzi warsztaty w swoim domu pod Krakowem. Tak więc jest bardzo znaną postacią, jeśli idzie o fotografię aktu w Polsce. Być może jest najbardziej znanym, najbardziej cenionym fotografem właśnie w tej dziedzinie. Z wykształcenia jest rzeźbiarzem i myślę, że tego nie da się nie zauważyć, patrząc na jego pracę. Posługiwanie się światłocieniem, operowanie bryłą jest właśnie tutaj kluczowe w tych fotografiach. Te fotografie są tylko nominalnie aktami, ponieważ najczęściej to jest tylko pretekst do właśnie pokazania. One są bardzo często na pograniczu abstrakcji po prostu. Tak więc są to prace, które za pomocą aktu pokazują właśnie jakąś tam rzeczywistość estetyczną bardzo ciekawą. Autor będzie na jutrzejszym wernisażu, a rzadko to się zdarza. On ma bardzo dużo wystaw, praktycznie kilka wystaw naraz jest prezentowanych permanentnie gdzieś w Polsce albo za granicą, więc tym bardziej zapraszam do porozmawiania na temat właśnie fotografii z autorem.
Jeśli chcielibyście Państwo posłuchać Natalii Widuto pochodzącej ze Świdnicy i Dziubek Band, który również trzon zespołu to Świdniczanie, to proszę Państwa zapraszam tym razem do Wrocławia. Tam impreza Europa na Widelcu, 15 stanowisk z daniami z 15 krajów europejskich, ale nie tylko. Będzie dużo jedzenia, dobrej muzyki, występy, pokazy. Serdecznie Państwa zapraszam. Impreza rozpoczyna się w czwartek i potrwa przez cały weekend. Długo oczekiwane Dni Świdnicy i gwiazdy Doda, Denzel, Patrycja Markowska, Arka Noego i inne zespoły i inne wydarzenia. Święto Dzika również, które zawarte jest w Dniach Świdnicy oraz świętowanie Dnia Dziecka. Serdecznie Państwa zapraszam.
W tym roku dobra pogoda, doskonali artyści, wspaniała zabawa i Dzień Dziecka. Szanowni Państwo, 31 maja zaczynamy. Będą oczywiście dwie strefy, strefa w rynku i strefa na Osirze, na stadionie przy ulicy Śląskiej. 31 zaczynamy gryfiadą. Tutaj przegląd o godzinie 10 będą prezentowały się przedszkola, szkoły podstawowe, będzie kolorowo, historycznie, pięknie. O 15:30 w rynku wręczenie statuetek Tato Roku 2019 oraz Pasją. Później o godzinie 16 świetny koncert Arki Noego. Któż nie zna przebojów Arki Noego, niech przyjdzie do rynku. Wspaniała zabawa. 1 czerwca Dzień Dziecka, nie zapominajmy o tym. Mam nadzieję, że ja też dostanę prezent. Zapraszam do rynku od godziny 12 do 18, a tam Święto Dzika. Później występy zespołów artystycznych działających przy Świdnickim Ośrodku Kultury, bo i zespół pieśni i tańca Jubilat, i zespół Mażoretki Prima, i dziecięcy zespół Mały Jubilat, i zespół tańca narodowego i estradowego Krąg, i dziecięcy zespół Mała Świdnica, i dziki chór pod dyrekcją Kasi Szymko-Kawalec, studio piosenki Katarzis, będzie muzyka myśliwska w wykonaniu zespołu sygnalistów Odgłosy Kniei, a o godzinie 9:30 w sali teatralnej zapraszam na konkurs właśnie sygnalistów, który będzie tutaj walczyć o kryształowy róg. Szanowni Państwo, będzie degustacja, będą zjeżdżalnie, będą konkursy, będzie się działo. No i niedziela 2 czerwca zapraszam o godzinie 8 do godziny 14:15 na giełdę staroci, numizmatów i osobliwości. Zapraszam wszystkich, którzy mają dobry humor, chcą się fajnie bawić i pamiętajcie, trzymamy kciuki za pogodę.
Chór Akcja z Białorusi wystąpi w Kościele w Pokoju w najbliższą sobotę. To wszystko w ramach pięknego wydarzenia związanego z promowaniem muzyki cerkiewnej w naszym kraju. Serdecznie Państwa zapraszam. W sobotę w Kościele Pokoju chór wystąpi, a kolejnego dnia w niedzielę podczas liturgii mszy oraz wieczorem podczas koncertu, tym razem w cerkwi imienia Świętego Mikołaja. Nie tylko Dni Świdnicy, ale również Dni Bielawy będą zachęcać Państwa do udziału w plenerowych i nie tylko imprezach. Gwiazdą Dni Bielawy będzie Edyta Górniak, Mezo, Ewelina Lisowska i wielu innych artystów, pokazy, przedstawienia, występy małych dzieci. Warto się wybrać będzie również do Bielawy. 21. Festiwal Kultury Żydowskiej we Wrocławiu. Impreza, którą warto obejrzeć. Proszę Państwa, promowanie kultury żydowskiej to wszystko wokół synagogi pod Bocianem. Będzie się tam dużo działo, również muzyka dobra, również można będzie posłuchać o kulturze żydowskiej. Serdecznie zapraszam, szczególnie w nocy. Skwer wokół synagogi wygląda pięknie i tętni życiem. Warto to zobaczyć. A w niedzielę zapraszam Państwa na giełdę staroci, która przyciąga do Świdnicy wielu kolekcjonerów i to naprawdę jedno z większych takich wydarzeń w naszym kraju, dlatego warto pospacerować i pooglądać, może coś kupić podczas giełdy staroci w Świdnicy. Święto Wolności, tak zatytułowany został Ladies Day na Partynicach we Wrocławiu, na który serdecznie Państwa zapraszam w najbliższą niedzielę. Gonitwy, ale również prezentacja wspaniałych koni i pięknych kapeluszy na głowach pań. Jak zwykle konkurs na najpiękniejszy kapelusz, na najpiękniejszą stylizację. Dużo miłych wydarzeń. Ja myślę, że to będzie atrakcyjna niedziela na Partynicach. A ja już się z Państwem żegnam. Życzę słonecznego weekendu, dużo wspaniałych wrażeń i zapraszam już za tydzień.